I wysłał sługi czasu swojego, aby przybyli na gody Jego. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano. Chodźcie pożywać razem pospołu chleba i wina z mojego stołu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano. Chwała bądź Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano.
Strona pięćset sześćdziesiąt trzy, koniecznik. Chwal Syjonie Zbawiciela, chwal Ty nami wśród wesela. Błoga i pasterza rzecz, i sław go, śmiało go przewyższa. Chwało, co wyśpiewać pieśnią chcesz. Chwały przedmiot nad podziwy. Chwały przedmiot nad podziwy. Chleb żyjących pokarm żywy. Chleb żyjących pokarm żywy. Dzisiaj się przekłada nam. Dzisiaj się przekłada nam. Ile zdołasz, sław go śmiało, bo przewyższa wszystko chwałą. Ile zdołasz, sław go śmiało, bo przewyższa wszystko chwałą. Co wyśpiewać pieśnią chcesz? Co wyśpiewać pieśnią chcesz? Jezu, Królu Polski, Synu Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski w niebo wziętej, uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, Który zgłosiłeś słuszne pretensje do tronu Polski. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, który objawiłeś służebnicy Bożej, Rozarii Celakównie, że pragniesz zostać ogłoszony Królem Polski i będziesz Twoją poprzez intronizację. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, Ty zapragnąłeś, aby Polska pierwsza dokonała swojej intronizacji. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który poprzez świętą Faustynę i dzieło Miłosierdzia Bożego przygotowałeś nasz naród do narodowej intronizacji.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, pod którego berłem Polska stanie się przedmurzem chrześcijaństwa.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, pod którego berłem Polska stanie się przewodniczką narodu.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, z którego łaski Polska stanie się królestwem Jezusa i Maryi.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który poprzez intronizację oczyścisz i uzdrowisz Polskę.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Z pełnej piersi wdzięczne pienia. Pełnej piersi wdzięczne pienia. Hołd radosny uwielbienia. Hołd radosny uwielbienia. Nieśmy władcy dusz i ciał. Nieśmy władcy dusz i ciał. Uroczysty dzień się święci, co przekazać ma pamięci. Uroczysty dzień się święci, co przekazać ma pamięci. Jak się stultem prawem stał. Jak się stultem prawem stał. Uroczysty dzień się święci, co przekazać ma pamięci. Jak się stultem Prawem stał. Jezu, Królu Polski, Ty wybrałeś Polskę spośród wszystkich narodów na ukazanie światła światu.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który zapowiedział cierpienie.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, którego zwycięstwo jest pewne.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który nie chcesz być królem cichym, ale hucznie wychwalanym i czczonym.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który wystarczająco długo byłeś sługą.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który pragniesz być królem naszych serc, domów, miast, wsi, szkół, szpitali, urzędów i sklepów.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który pragniesz, aby Polska dokonała intronizacji chwały Twojej osoby.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który czekasz na swoim wygnaniu, aby powrócić i wziąć w posiadanie nasz naród.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu, Królu Polski, który dozwoliłeś nam świętować uroczyście ostatnią sobotę października jako uroczystość Chrystusa, Króla Polski.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Uczcie tej król nowy dawa, nowy stół, nowego prawa. Uczcie tej król nowy dawa, nowy stół, nowe prawa. Fazy dawne kończy już. Fazy dawne kończy już. Stare wieki, nowa era. Stare wieki, nowa era. Cień rozprasza prawda szczera. Cień rozprasza prawda szczera. Pierwsza noc przed jasnym dniem. Pierwsza noc przed jasnym dniem. Co Pan czyni przy wieczerzy, co Pan czyni przy Skazał się i nam należy. Spełniać dla pamięci nam. Spełniać dla pamięci nam. Bo uczeni tą ustawą chleb i wino nawet krwawą. Odkupienia święcił dar.
Odkupienia święcił dar.
Jezu Królu Polski, chcemy.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, oddajemy Ci pokłon i wyrzekamy się pychy.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, oddajemy Ci na wieki nasze dusze.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, oddajemy Ci na służbę nasze ciała.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, zrzekamy się naszej władzy na Twoją korzyść.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, oddajemy Ci w akcie poddaństwa nasze mienie, tytuły i talenty.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, uznajemy Twoje prawo dziesięciu przykazań jako podstawowe, obowiązujące prawo w naszej ojczyźnie.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, uznajemy wyższość Twojej woli nad wszelką wolą ludzką.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, Tobie powierzamy los naszej ojczyzny, jej wiarę, moralność i dobrobyt.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, Tobie oddajemy naszą młodzież i dzieci, abyś sam pokierował ich nauką, rozwojem i przyszłością.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, Ciebie uznajemy naszym Królem i obrońcą i tylko u Ciebie szukamy pomocy.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, wyrzekamy się pomocy sojuszników, którzy znieważają Twoje prawo.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, wyrzekamy się wszelkiej pomocy innych narodów, które nakładałaby zobowiązania na nasz naród sprzeczne z Twoją wolą.
Procesja stop, przyklękamy, przyklękamy.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Uroczyście błogosławię uczestników tej procesji, a przez was błogosławię z tego miejsca całą naszą ojczyznę. Proszę o tonos. Melchizedek, król Salemu, ofiarował Panu swemu chleb i wino na znak owej tajemnicy Chrystusowej. W mannie, co lud puszczy bierze i Izaaka w ofierze. Chlebie Eliasza podpłomnym, który staje się niezłomnym, i w baranku tym paschalnym jest niebieski chleb widzialny. Uczyń, Jezu, dobry z nieba, nas godnymi tego chleba. Jezu Królu, Tyś sam prawem, nas godnymi Tyś i Tyś wodzem nam łaskawym. Pokrzep nasze duszy siły, aby Cię w tym chlebie czciły. Jezu Ojcze miłosierny, chociaż człowiek Ci niewierny, przebacz jednak i nasze grzechy, a litośnie zlej pociechy. Byśmy łaską Twą zdarzeni, w cnocie byli umocnieni i z ojcowskiego dziedzictwa dostąpili uczestnictwa. Procesja rusza.
Tobie mocą i jedności. Łaski Święty, święty leciem byli, Duchem Twego króla chwały. Przymierzyli, Twojej sławy, ze królową Twoje. Ciebie spoczynek ziemi, męki zerka i wesoła. Tyś kościoła, niezmierzone chwały, Syna Słowo wiekuiste, Wszechświat wierni cały, chwały Tyś Chryste, Tyś rodzicom niezbyt wielka, Tyś tak zbawić swoim słowem. Człowieka, Świat śmierci wraca, a jej jeszcze nie Wiecznej chwały złego zdrowie. Błogosławieni Błogosławieni Rząd